Cześć, witajcie. Pomyślałam, że podzielę się z Wami albumem warsztatowym. Jest to letni album pop-up z tekturką w kształcie lemoniady na okładce i z shakerem. Postarałam się, żeby rurka była wyciągana, żeby było troszeczkę więcej interakcji. Album składa się z trzech dużych pop-upów oraz dodatkowych miejsc na zdjęcia, bo jak wiadomo, miejsca na zdjęcia z wakacji nigdy za wiele. Akurat ja wybrałam format zdjęć połowy dziesięć na piętnaście, natomiast w samym warsztacie mówię o tym, jak wykorzystać również inne formaty. Pierwszy pop-up jest oparty na technice V-fold i składa się z kompozycji z kwiatami i wózka z lemoniadą. Jest całkiem spory. Myślę, że robi wrażenie w momencie otwierania. Ja w czasie warsztatu pokazuję dokładnie, jak go wykonać, krok po kroku. Postanowiłam też zrobić, jak zwykle zresztą, również miejsca po bokach, właśnie miejsca na zdjęcia. One są, te zdjęcia są widoczne dopiero po tym, jak się je otworzy. Te klapki są z kolei zamykane na magnesy. Drugi pop-up to lemoniada, no bo jak już jesteśmy w tej tematyce, to nie mogło zabraknąć właśnie szklanki z lemoniadą. No i trzeci pop-up, czyli stanowisko z lemoniadą, którego nie mogło zabraknąć też dlatego, że sama kolekcja ma taki motyw i jest ono wypełnione pysznymi różnościami w środku, więc można sobie zajrzeć i popatrzeć. No i z tyłu miejsca na zdjęcia dodatkowe. Sam album y, ma ich sporo, myślę, więc jest idealny pod zdjęcia z jakiegoś wakacyjnego, weekendowego wypadu. Pokazałam Wam już całość, ale mam jeszcze jedną informację, dlatego że to jest praca, którą możecie wykonać razem ze mną na warsztatach, a właściwie w kursie, który jest dostępny na stronie Fussy Cat Clubu. Jest to warsztat, który możecie kupić całkowicie samodzielnie i zachęcam, jeżeli lubicie pop-upy. I zapraszam Was na mojego Instagrama, na którym ostatnio troszeczkę zaczęłam się więcej udzielać. No i myślę, że do zobaczenia następnym razem. Cześć!